17 marca oficjalnie otwieramy w obecności pana prezydenta Andrzeja Dudy Muzeum Polaków ratujących Żydów podczas II wojny światowej imieniem rodziny Ulmów w miejscowości Markowej koło Łańcuta na Podkarpaciu. Podstawowym celem oczywiście tej naszej inwestycji i tego dzieła, można powiedzieć, jest upamiętnienie Polaków, którzy podczas II wojny światowej, podczas okupacji niemieckiej, mimo grożącej kary śmierci, pomagali ludności żydowskiej, skazanej przez III Rzeszę oczywiście na zagładę. Chcemy, aby ta wiedza o tych czynach, o tych dziełach się oczywiście upowszechniała, ale i także chcemy, żeby to muzeum pokazywało nie tylko to, co się w obrębie tych spraw działo na Podkarpaciu, ale także w skali całego kraju. W 2008 roku powstała inicjatywa budowy tego muzeum. Samorząd Województwa Podkarpackiego podjął intencyjną uchwałę, która została zgłoszona przez Klub Prawa i Sprawiedliwości i przez te 8 lat od tej uchwały, która inicjowała go, intencyjnej, do właśnie obecnego 17 marca budujemy to muzeum. Oczywiście muzeum jest muzeum, które, tak jak powiedziałem, w początkowej fazie było poświęcone tylko i wyłącznie mieszkańcom Podkarpacia, którzy ratowali Żydów i ginęli też za te czyny. Ale w ubiegłym roku z inicjatywy zarządu została formuła muzeum rozszerzona. Zwróciliśmy się do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego o nadanie temu muzeum charakteru narodowego. Ówczesna pani minister wyraziła na to zgodę, także muzeum w swojej formie będzie też ten obszar tych problemów i zagadnień i spraw w skali całego kraju dokumentowało. Całkowity koszt realizacji tego muzeum wyniósł ponad 8,5 miliona złotych. Na budżet złożyła się dotacja Ministerstwa Kultury na to muzeum, a pozostała część, czyli kwota 7,5 miliona złotych, pochodzi z środków budżetu województwa podkarpackiego. Oczywiście także aktywny udział i zasługi w tym obszarze ma gmina Markowa, na terenie której jest ulokowane to muzeum, gdyż przekazała grunty pod jego budowę.
Chcę powiedzieć, że w trakcie pracy nad koncepcją muzeum i nad jego treściami merytorycznymi bardzo dużą rolę odegrał Instytut Pamięci Narodowej, jego oddział w Rzeszowie i w Krakowie. To właśnie stąd pochodzi większość materiałów, dokumentów z Instytutu Pamięci Narodowej. Chcę powiedzieć, że do ekspozycji, które na terenie muzeum są, duży jest wkład też osób prywatnych, mieszkańców Markowej, którzy z tamtych tragicznych dni pamiątki przekazali do budowanego muzeum. Chciałbym Państwu powiedzieć, że muzeum oczywiście dokumentuje, pokazuje fakty, które miały miejsce w tamtym czasie, ale też ma być placówką, która będzie prowadziła działalność informacyjną, edukacyjną, w jakiejś części współpracując z Instytutem i z innymi muzeami też działalność badawczą. To wszystko przed muzeum, które w swojej formie chcemy, żeby w tych kierunkach się rozwijało. Muzeum ma trafiać i jego przesłanie ma trafiać do ludzi młodych. Jest oczywiście w swojej formule muzeum multimedialnym, aktywnym, czyli te formy, które jak najbardziej trafiają dziś do młodzieży, są w tym muzeum dostępne. Chcę także przypomnieć, że mimo tego faktu, że ono jeszcze nie było w formie ukończonej w ubiegłym roku, w roku 2015, to już odwiedziło i grób Ulmów, i to muzeum około 5000 młodych Żydów, którzy trafili do Markowej. Na pewno trzeba pamiętać też o innych Polakach, tak jak powiedziałem, którzy ratowali Żydów, niejednokrotnie oddawali za to życie. Takim przykładem jest oczywiście też Henryk Słabik, który razem z Węgrem Józefem Antalem w czasie II wojny światowej uratował ponad 5000 polskich Żydów. I też chcemy w tym dniu otwarcia muzeum pokazać wystawę, ekspozycję, która będzie w Muzeum Zamek w Łańcucie, bo ono jest taką jednostką prowadzącą dla tej muzeum. Przypomnieć także tą postawę Henryka Słabika. Myślę, że z poziomu samorządu zajmujemy się sprawą, która jest ważna z punktu widzenia całego kraju i jest to oczywiście taki nasz wkład w tą pewną prawdę, politykę historyczną, która powinna w naszym kraju mieć miejsce i myślę, że tak się będzie działo.